Telewizja, telewizja.
Świetna praca.
Się.
Dokładnie. A! Nie możesz używać takich brzydkich słów na lejdis.
Przepraszam.
Jesteś dziewczynką teraz.
Przepraszam. Nie wiedziałem, że tak. Okej, sorry.
Cześć, witajcie na kanale Lejdis.
Dzisiaj przetestujemy maski w płachcie w towarzystwie mężczyzn.
Zapraszamy.
Zapraszamy! W związku z tym, że dostaliśmy paczkę od Strefy Urody, to mamy tych masek do wyboru do koloru.
Tutaj motywy, motywy zwierzęce.
Jakaś ci się podoba, tak?
No, upatrzyłem dwie. Zastanawiam się nad, czy będę dobrą foką, a może pulchnym misiem pandą, więc jeszcze nie wiem.
Mm.
Tutaj w ogóle są jakieś kiski, kiski, nie wiem, o co tutaj chodzi z tym. I będę wyglądał jak taka małpeczka z takimi ustami.
A, słodka, ale broda.
Nie, nie, no, na usta, na usta nie biorę, na usta nie biorę, bo, bo się boję, że coś się z nimi stanie później.
Będziesz miał botoks od razu.
Że będę miał usta jak langusta takie.
Immediately. <laughs>
Ja chcę różową. Chcę tą.
A to są różne maski, tak?
Tak.
Yy...
Na usta masz, na twarz.
Wybrałem taką.
Chyba panda.
Dobrze. Ja wezmę sobie tę w takim razie.
Co to jest?
Nie wiem, jakiś zły lew, zły wilk.
Wkurzona małpa.
No zobaczymy.
Styl wkurzonej małpy.
Tak.
Ja biorę fokę, bo foki są super. Patrz, płacze foka, Boże, jaki żal.
Ciekawe, czy jak założysz tą maseczkę, to będzie z ciebie fajniejsza foka. Taki wiesz, sucharek.
<clears throat> Mocno wybielająca. Wyrównuje koloryt skóry i niweluje cienie. A ty co masz?
Ja mam Animal Mask. Yy, tu mam kota i jest napisane, że Soothing Care for Angry Cat.
No ja też mam animal mask. Mm. A co po polsku?
I że to jest zły kot. Maska silnie kojąca i nawilżająca.
Mm, może się chcesz zamienić.
Nie, bo to błyskawicznie łagodzi podrażnienie.
I to jest maseczka pielęgnacyjna do twarzy na bawełnianej płachcie. Główne działanie polega na redukcji i rozjaśnianiu skóry, redukcji zaczerwienień oraz przebarwień. Więc super, rozjaśniające. Ja mam trochę czerwoną twarz, jak pewnie możecie zauważyć, więc mam nadzieję, że już nie będzie aż taka czerwona.
Moja sucha małpa e, będzie <laughs> maską intensywnie nawilżającą. Ciekawa jestem, czemu taka nazwa, skoro intensywnie nawilża. Może to taki e, chwyt marketingowy.
Chyba tak.
Mask sheet? Ja nie wiem, to znam dobrze angielskiego, ale to, to jest maska kupa?
O. <laughs> Tak, właśnie, bo to jest najnowszy trend. Nie wiem, czy wiecie, w pielęgnacji beauty, że właśnie nakładacie maskę z kupy. To bardzo jest trendy.
I dobra, ja to ja chcę mieć shit na twarzy.
A moja sexy panda? E, główne działanie polega na redukcji stref zaciemnienia pod oczami. Redukuje tak zwany efekt pandy. Myślę, że to jest coś, co można wykorzystać po ciężkiej imprezie, po długim weekendzie.
Albo po długim siedzeniu przy komputerze.
Na przykład w ciemni.
Mm, prawda?
Okej.
Jakie masz oczekiwania? Myślisz, że się sprawdzi?
Wiesz co, z pierwszym razem nigdy nie wiadomo, więc ciężko je przewidzieć.
Mhm.
Ale w ogóle to jest z marki Holika Holika i to jest bardzo dobra marka, w sensie dużo nie słyszałam dobrego. Eee...
Jakoś nie słyszałem z Maki Holika, ale...
Holika Holika, tak.
Ale fajna, ładna nazwa przynajmniej.
No, to prawda, fajnie się wymawia. Po angielsku nie ma nic o jej działaniu.
Wow!
Czyli może mi się coś stać z twarzą generalnie, no.
Dobrze.
A czy coś się musi stać, bo po to są maseczki chyba, żeby coś się działo z tą twarzą.
No cóż, no.
Zakładamy.
Cykasz się?
Tak, bo to będzie mój pierwszy raz.
Świetnie nawilżona.
Ja jestem przerażony.
Jak ładnie pachnie. Mm. Ale wszystko w środku jest śliskie, trochę mnie to obrzydza.
Nawet jest instrukcja obsługi z tyłu, jak to zrobić, dla, także, ta, tak, także mężczyźni też mogą sobie zakładać.
No. No.
I nie muszą prosić o to swoich mam na przykład.
Au. <laughs>
Na początku jest wilgotno.
To wygląda na razie jak ścierka. Jestem cały mokry, ręce mam mokre.
Obślizgłe.
Dobra, nakładamy. trzy, dwa, jeden, start! No, na nosie.
Okay. Trzy, dwa, a.
<laughs> Fal start.
O, o jak przyjemnie.
O. No, bardzo jest miło. Ojej, bardzo chłodząco.
<laughs>
Okej, no to jedziemy z sexy pandą w takim razie.
Mhm.
Mhm.
Ale ładnie.
Ale jest dobrze?
No, tylko musisz sobie, wiesz, tak y, przyklepać to teraz wszędzie. No klepsę.
I taka fajna czuć, że taka jest bardzo nawilżona.
Pokaż. Ty, foczka! Naprawdę wygląda jak foka. Foczka, przepraszam.
Dobra, skoro oczy ma pozbawić tych tutaj ciemnych kolorów, to przede wszystkim pod oczami trzeba...
Tak, to, to, to trzeba...
Nie wiem, jak to się przylepia do brody, chyba słabo.
Wiesz co?
Więc skupmy się na kwestii oczu i skroni, czoła.
No... Tam, gdzie skóra. <laughs> Nie powiem ci, że też bez lusterka to śmieszna jest robota.
Dobra. Mhm.
No.
Girls night!
Jest.
<laughs> Pięknie.
Ej, nawet nie tak źle nie wygląda w tej maseczce, gdyby mi jeszcze te wąsy tutaj januszowe trochę bardziej pokrywało oczywiście.
Nie no, jest całkiem okej. Mężczyźni wyglądają w tych maseczkach lepiej niż dziewczyny, z tego co zauważyłam w ogóle. Miło, miło.
Wracamy za dwadzieścia minut.
Czuję się, jakbym położył na twarz takiego mokrego i zimnego omleta z wykrojonymi dziurami na oczy, nos i usta, ale, ale ten omlet bardzo ładnie pachnie.
Okej. O, no proszę bardzo.
Pachnie jak kobieta.
Mm.
Ja trzymam tak twarz, ponieważ yy, kiedy robię tak, to ona mi się odkleja. Ale podobno to dobry znak, jeżeli mi się odkleja sama, bo wszystko się wchłonęło w twarz, w buzię.
Dokładnie.
Dla mnie chyba lepiej jakby to było po prostu zwykła biała maska, a nie, a nie kotek.
No bo ty jesteś facetem. Taki nudny jesteś.
Niestety.
Tygrysku.
Ja miałam nawilżoną, więc to już wszystko chyba, znaczy większa część na pewno maseczki wchłonęła mi się w cerę.
To co, zdejmujemy, sprawdzić efekty?
Zdejmujemy, no.
Dobra.
Chętnie.
Uff.
O. No. Wow. Zredukowało ci cienie pod oczami. Ja ci powiem.
O, ściągnęłam swoją twarz. A, ty jesteś mokry na twarzy cały.
No ty też. Tam było napisane, że to trzeba
Wklepać.
klepać, tak.
Wydaje mi się, że facet powinien robić sobie taką maseczkę y, przed pracą, szczególnie kiedy zaśpi. Po, no, no wiadomo, po drodze to może być trochę problem, bo by się ludzie dziwnie patrzyli, ale czuć, czuć się dużo, dużo jakby świeżej i, i po prostu lepiej.
Nie no, gdzie tam?
No nie wiem, co mam powiedzieć.
No to prawda, te maseczki są super, bo takie są bardzo nawilżające i twarz jest bardzo, bardzo gładka po nich.
Można.
Nałożyć sobie taką maseczkę przed snem, odprężającą, pachnący omlecik w kształcie pandy, jestem za.
Mhm.
Mi się podoba. Fajna skóra, nie klei się ani nic, jest taka przyjemna. Jak pupa niemowlaka. Nie?
No, tak. Moja też jest przyjemna skóra w dotyku.
Zawsze sobie warto zrobić albo wieczorem, albo rano. Spoko.
Dla mnie rano. I chyba sobie kupię.
No. Ja wolę wieczorem taki relaks przed spaniem. Miło sobie można włączyć fajną muzyczkę. Także polecam.
A później sprawdzimy usta.
<laughs>
W ogóle maseczki w płachcie są generalnie świetne. Nie trzeba się babrać i wiesz, taką jedną formą przyłożyć do twarzy, to jest mimo wszystko wygodne. O ile trzyma się na twarz.
No tak, ja się trzyma na czole w tym wypadku, ale to był miły pierwszy raz. Dziękuję.
Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Yy, polecamy sprawdzić yy, te maseczki na własnej skórze. Oczywiście w opisie możecie zobaczyć linki do tego, gdzie je można sobie zakupić.
I piszcie w komentarzach, czy wam się te maseczki podobają, czy nie. I dziękujemy Strefie Urody za prezenty. Do zobaczenia!
Hej!